Co jak co, ale starcia takich rywali gwarantują niezapomniane emocje. Kto pokaże w dzisiejszym meczu swoją wyższość? Dzień dobry Państwu. To prawdziwa przyjemność móc komentować dzisiejsze starcie. Liczę, że obejrzymy wiele fenomenalnych akcji, grad bramek. Prosimy nie odchodzić za daleko, emocje gwarantowane. Mecz skomentuje dla Państwa duet Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski. Zapinamy pasy i lecimy, proszę Państwa. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. To, co już, Jacku, wiemy na pewno, to to, że czeka nas spotkanie w rozmiarze X X L. Dobrze teraz bramkarz. Brawo on. A taką jedenastką zagrają dziś gospodarze. A oto skład, w jakim zagra... No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. Łapie więc żółtą kartkę już na początku spotkania. I teraz sztab trenerski ma się nad czym zastanawiać.
Też mi się tak wydaje. To wymowne spojrzenie oznacza uspokój się albo trafisz na ławkę. Wymuszona zmiana na pewno ograniczyłaby swobodę taktyczną sztabu szkoleniowego.
Buchalik. Sadlok. Ciągle utrzymują się przy piłce, mogą to rozegrać na różne sposoby. Czy zdoła to wykorzystać? Tak, bramka! Ależ teraz się złożył! Fantastyczne uderzenie! Proszę Państwa, musimy to zobaczyć raz jeszcze w powtórce.
Spójrzmy raz jeszcze na dośrodkowanie, które umożliwiło ten strzał. Strzelec zachował zimną krew i z najbliższej odległości pokonał bramkarza.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Faul na zawodniku Legii, ale warszawiacy wciąż przy piłce. Zastosowana korzyść. Co wyjdzie z tego podania? Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. No, popracował na tę żółtą kartkę.
Nie ma dyskusji, zasłużone upomnienie.
Sadlok. Bramkarz dostaje piłkę. No, to, co teraz robią, to po prostu nabijają sobie statystykę podań. Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Czy wykorzysta tę okazję? Jest, proszę Państwa, jest gol! Czyli mają już dwie bramki przewagi.
Mamy powtórkę tej sytuacji. Bramkarz nie miał tutaj najmniejszych szans. Przy uderzeniu z takiej odległości można co najwyżej liczyć na to, że strzał trafi w golkipera.
dwa do zera. Gramy dalej. Wszołek. Pekhart. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Sędzia stosuje korzyść. Świetnie go teraz wypuścił. Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone. Paweł Wszołek. Pekhart. Interwencja najwyższej klasy. Akcja rywala skasowana. Zdobywają kolejne metry boiska. Popatrzmy.
Dużo miejsca teraz z boku. Może tamtędy poprowadzić akcję. Strzał z ostrego kąta. Piłka przelatuje bardzo blisko bramki.
Teraz się nie udało, zabrakło ciut więcej precyzji, ale strzelanie na bramkę to przecież jedyny sposób, by zdobyć gola.
No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Będzie groźnie. Prostopadłe podanie. Buchalik, jak on to zatrzymał? Z rożnego w okolice jedenastki. No i nic z tego nie będzie. Nie poradził sobie tutaj z obrońcą. Świetnie teraz w obronie. Do Pawła Wszołka. Będzie zatem rzut rożny. Udało się utrzymać piłkę w boisku. Popatrzmy. Wyblok, ależ to zrobił. Piłka poza boiskiem. Gra przerwana. Out. Josué rozgląda się za możliwością dobrego zagrania. Może coś być z tego podania. Nie, jak się goni wynik, to nie można marnować takich sytuacji.
Tak, a była to świetna okazja, by wrócić do gry.
Filip Starzyński przy piłce. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. A więc już wiadomo, jeszcze dwie minuty będziemy oglądać zmagania na boisku. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Prosta strata, no i niestety po kontrze. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Do Filipa Starzyńskiego. Okazja! Nie zepsuć tego! Dobrze obroniony strzał. Kun. Teraz strata Legii Warszawa. Filip Starzyński przy piłce. Za mocna wrzutka. Piłka mija pole karne. Strzela, ale obok bramki. Może innym razem. Nowy zawodnik już gotowy do gry. Czy wpłynie na wynik meczu? Dobre podanie, może być groźnie. No i znowu są przy piłce.
Paweł Wszołek. Teraz dobrze, ma miejsce. I teraz centra w szesnastkę. To chyba nie tak miało wyglądać. Myli się teraz przy tym strzale z woleja.
To nie był zły strzał, naprawdę niedużo zabrakło, zwłaszcza z takiej odległości. Ale przy tak trudnym technicznie uderzeniu trzeba idealnie trafić w piłkę i mieć trochę szczęścia.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. O, tak kasuje się akcję przeciwnika. Teraz, czy dobrze to wykończy? Ostatnie pół godziny gry przed nami. Jest już na połowie drużyny przeciwnej. Ma kilka opcji w zanadrzu. Broni. Takimi strzałami nie zagrożą. Teraz naprawdę świetna piłka. Kun! To jest gol! Tym trafieniem daje zespołowi nadzieję na odrobienie strat. Może teraz pójdą za ciosem, kto wie?
Świetna praca przy tym podaniu. Dokładne dogranie wprost na nogę. Po tym podaniu wszyscy wiedzieli, jak to się skończy. Doskonała robota.
A zatem mamy wynik dwa jeden. Sadlok. Filip Starzyński przy piłce. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Przyjął groźnie. Czy zdążą obrońcy? Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Nie warto tu ryzykować, wybija piłkę. Może teraz wyrównać? Wspaniała interwencja! To powinna być bramka.
Popisał się tu znakomitym refleksem. To była naprawdę bardzo trudna piłka do obrony.
Do Pawła Wszołka. Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić. Zdecydowanie wybił piłkę za linię boczną. Out dla drużyny przeciwnej. Świetnie teraz zablokowana próba dośrodkowania. No, gdyby to doszło, to kto wie. Proszę Państwa, bramka wyrównująca! Co za pokaz woli walki! Wszystkie siły rzucone naprzód i udało się!
Na ekranach raz jeszcze ta bramka. Doceniamy strzał, ale trener na pewno będzie miał zastrzeżenia do ustawienia bramkarza przy tym golu. Za daleko miał do krótkiego słupka, zostawił miejsce, więc strzelec skwapliwie to wykorzystał.
To odrabianie strat musiało kosztować tę drużynę niewiarygodnie dużo sił. Czy teraz trochę zanadto się nie rozluźnią? Sadlok. Jeszcze tylko dziesięć minut do końcowego gwizdka. Wycofanie piłki w pole karne. Chyba będzie gol! Dobrze, bramkarz spokojnie interweniuje. Na tablicy wynik remisowy, a zostało pięć minut.
Ależ tu jest elektrycznie teraz na stadionie. Wciąż utrzymuje się remis, ale fani wierzą, że ich doping może okazać się decydujący.
Znalazł teraz sporo miejsca na skrzydle. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Wciąż muszą uważać. Tak, bramka! Świetna była ta pierwsza obrona, ale cudów nie ma. Dobitki nie dało się już wyjąć.
Spójrzmy raz jeszcze, jak tutaj padł gol. Naprawdę trzeba pochwalić bramkarza za tę pierwszą interwencję. Stanął na wysokości zadania, dobrze obronił, naprawdę nie może mieć sobie wiele do zarzucenia. Przy dobitce nie miał już niczego do powiedzenia.
Na tablicy wyników mamy trzy dwa. Sędzia postanawia teraz doliczyć trzy minuty. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Wyszedł sam na sam. Uwaga! Sędzia gwizdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.
Jasne, że lepiej byłoby wygrać na spokojnie, a nie po bramce w końcówce, ale z drugiej strony takie zwycięstwa smakują wyjątkowo.
Filip Starzyński. Jakbyś podsumował jego występ, Jacku? Wydaje mi się, że wypadł dobrze.
Myślę, że tego od niego tutaj oczekiwali. Nawet gdyby snuł się po murawie, to tą bramką pokazał, że można na niego liczyć w decydujących momentach. Zapewnił im prowadzenie. Mecz wygrali. Czego chcieć więcej, Tomku?